Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
W niedzielę od godziny 12:30 oglądałem mecz pomiędzy Stalą Mielec a Lechią Gdańsk. To z pozoru bardzo niewinne zdanie, nic nieznacząca informacja, ale mam takie wrażenie, że w pełni sens tego zdania rozumieją tylko ci, którzy kilka dni temu dokonali dokładnie takiego samego wyboru. Oczywiście nasza pamięć czasami bywa zawodna. Te wszystkie beznadziejne mecze w Ekstraklasie po czasie zlewają nam się w jedną całość, ale niewykluczone, że w niedzielę w Mielcu oglądaliśmy najgorszy spośród paździerzy tego sezonu i o ile jeszcze gospodarzy jestem w stanie jakoś zrozumieć, no bo w obliczu tego, że Śląsk Wrocław wcześniej wygrał swój mecz, ten wymęczony punkt dawał im komfort, o tyle gości tego spotkania, którzy są już zdegradowani i którzy musieli przebyć kawałek, żeby zaprezentować to, co nam zaprezentowali, rozgrzeszyć jest w tej sytuacji zdecydowanie trudniej. Na pierwszy rzut oka w obozie Lechii po tym meczu cieszyć się może tylko księgowy, co tak na marginesie też pewnie nie jest najłatwiejszym kawałkiem chleba, ale już mniejsza z tym, najważniejsze jest to, że młodzieżowcy Lechii w Mielcu wyrobili 270 minut, a więc to maksimum, które można zaliczyć w trakcie jednego meczu w kontekście tego przepisu o młodzieżowcu, w kontekście wypełniania limitu, dzięki czemu Lechia już na pewno nie zapłaci miliona złotych kary, co najwyżej pół, no a jest też rzecz jasna na najlepszej drodze do tego, żeby rzutem na taśmę ten limit wypełnić, no i nie bulić w ogóle, ale gdy przyjrzymy się temu nieco bliżej, nieco dokładniej, znajdziemy jeszcze jedną osobę z Lechii, która po tym spotkaniu, po tym, nazwijmy to szumnie, widowisku, może się cieszyć, mianowicie David Badia, no bo jego zespół oczywiście rozegrał bardzo słabe zawody, ale to tylko jedna strona medalu. Druga strona medalu jest następująca. Jakkolwiek patrzeć, Badia w Mielcu podwoił swój dorobek punktowy. I mam nadzieję, że wybaczycie mi ten przydługi wstęp do odcinka na temat największego absurdu tego sezonu, bo właśnie mniej więcej tak postrzegam ideę ratowania ligi przez Lechię kimś takim jak David Badia. Oczywiście chodzi mi tutaj o tę sferę sportową i w tej sferze sportowej trudno mi znaleźć równie poroniony pomysł. Oczywiście Wisła Płock na ostatniej prostej bardzo dzielnie skrobie Lechii marchewki i walczy o to, żeby przekroczyć linię mety jako pierwsza, ale o to łatwo nie będzie, no bo Lechia już samym zatrudnieniem Badii w tak newralgicznym momencie podyktowała reszcie ligi bardzo trudne warunki, a dodatkowo efekt tego ruchu i tak jest dość spektakularny. Mianowicie obawy z przyjściem Badii i tak były bardzo duże, no ale chyba nikt nie spodziewał się tego, albo większość prognozujących nie spodziewała się tego, że będzie aż tak źle.
Chyba można było zakładać na przykład, że Badia wygra na polskiej ziemi jakiś mecz, przynajmniej jeden. Tymczasem to się byłemu trenerowi Akritasu Chlorokas, mam nadzieję, że dobrze wymówiłem w ogóle tę nazwę, nie udało. Miał 7 podejść, jak sam mówił, finałów, a za każdym razem nic z tego. W teorii najłatwiej powinno być w jego debiucie, no bo do Gdańska przyjechał osłabiony brakiem Exposito, a także Yeboaha Śląsk-Wrocław, no ale stanęło na 0-0, a gdyby Patryk Szwedzik w końcówce zachował nieco więcej zimnej krwi, no to nie byłoby nawet tego. Później była zakończona dopiero w Mielcu seria porażek, a te perspektywy na przyszłość też nie są najlepsze i o tym trzeba powiedzieć, no bo Lechia zagra jeszcze z Legią Warszawa, a także z Piastem Gliwice w meczu wyjazdowym. No a tak się przecież składa, że to dwie najlepsze ekipy w Ekstraklasie w 2023 roku, wyprzedzające, jeśli chodzi o ten rok, nawet Raków Częstochowa, czyli nowego mistrza Polski. Tak więc całkiem prawdopodobne jest to, że Badia nie zaliczy z Lechią ani jednego zwycięstwa na poziomie Ekstraklasy z tych względów, o których przed chwilą wspomniałem, no a raczej wątpliwe jest to, że przedłuży on kontrakt po to, żeby prowadzić Lechię na zapleczu Ekstraklasy, czy też żeby prowadzić ją jeszcze w niższej lidze, a to z kolei prowadzi nas do dość prostego pytania, a mianowicie, czy my przypadkiem nie mówimy właśnie o najgorszym z trenerów w Ekstraklasie w ostatnich latach. Oczywiście mam tutaj na myśli ten aspekt czysto wynikowy, no bo nie wykluczam, że Badia jakiś tam warsztat ma i być może błędem Lechii nie było to, że go zatrudniono, tylko to, że zrobiono to tak późno. Tego wykluczyć nie możemy, nawet jeśli w to powątpiewamy, no to tak po prostu mogło być, ale w związku z tym, że tego nie sprawdzimy, no to może tę sferę odczuć zostawmy na boku, no i idźmy w fakty i sprawdźmy, czy w ostatnich latach znajdziemy trenera, którego ze względu na równie mizerne wyniki możemy postawić zaraz obok Davida Badii. Te poszukiwania do najłatwiejszych nie należały, no bo sami doskonale wiecie, jaki mamy ruch w tym interesie. W poszukiwaniu tych trenerskich niewypałów przeanalizowałem sobie ostatnią dekadę, czyli cofnąłem się do czasów, w których na przykład Lechię Gdańsk prowadził Michał Probierz, w których dużo mówiło się o fioletowej ambrozji, a także o szamotaninach w mieszkaniu socjalnym, gdyż w Śląsku Wrocław pracował Stanisław Lewy. Mówimy o czasach, w których Angel Perez Garcia przygotowywał w Paincie grafiki z walczącymi tygrysami, a na karuzeli trenerskiej byli wciąż m.in. Juri Szatałow, Ryszard Wieczorek, a także Robert Podoliński. Jakkolwiek patrzeć, jest to szmat czasu, więc siłą rzeczy trafiłem na kilka ciekawych tropów, jeśli chodzi o te nieudane, czy też kompletnie nieudane przygody trenerskie, o których teraz postaram się Wam w sposób dość zwięzły opowiedzieć.
Siłą rzeczy pierwszym skojarzeniem będzie tu pewnie Jerzy Brzęczek i jego pobyt w Wiśle Kraków, no bo jest to przecież ciągle bardzo świeża historia. Były selekcjoner też nie wygrał żadnego spośród 7 swoich pierwszych spotkań w roli trenera Białej Gwiazdy. Oczywiście wmieszał się w to wszystko jeszcze Puchar Polski, no ale za remis i ostatecznie odpadnięcie z Olimpią Grudziądz stawiamy mu dodatkowego minusa. Ostatecznie Brzęczek wygrał tylko jeden z 13 meczów na poziomie Ekstraklasy, gdy prowadził Wisłę Kraków. 7 zremisował, no ale też nie zmienia to tego, że spadł z ligi, no i nie odnalazł się, pomimo tego, że całkiem dobrze zaczął na zapleczu. Skoro mówimy już o poprzednim sezonie, no to możemy przywołać też postać Marcina Prasoła, który nie sprawdził się ani w roli strażaka w Górniku Łęczna, ani w roli kogoś, kto może odbudować ten zespół, no ale on przynajmniej wygrał w swoim debiucie. Absolutnie beznadziejnym strażakiem był również Wojciech Stawowy, który w sezonie 19-20 dostał szansę powrotu na karuzelę od ŁKS-u. Przejął ten ŁKS po Kazimierzu Moskalu na 11 kolejek przed końcem sezonu. Do bezpiecznego miejsca miał też 11 punktów straty, czyli nie była to komfortowa sytuacja, tak delikatnie rzecz ujmując, ale zrobienie z tego 21-punktowej straty to też była niemała sztuka. Stawowy wygrał tylko jeden z tych 11 meczów, w dodatku w przedostatniej kolejce. Wcześniej też jeden mecz zremisował, w obu przypadkach były to spotkania z Rakowem. Oczywiście dostał też szansę prowadzenia tego ŁKS-u później po spadku i na poziomie pierwszej ligi trzeba przyznać, że do pewnego momentu punktował jak zły, tam bodajże do połowy listopada zdobył 33 z 35 możliwych punktów, no ale w marcu w tym ŁKS-ie już go nie było, no bo później przyszła zdecydowanie gorsza forma. Bardzo zły epizod w swojej karierze ma też zresztą wspomniany przeze mnie przed chwilą Kazimierz Moskal, który w sezonie 17-18 miał ulepszyć Sandecję Nowy Sącz, która przed jego przyjściem zdobywała średnio 1 punkt na mecz, no ale nic z tego nie wyszło, no bo na pierwszą wygraną pod wodzą nowego szkoleniowca kibice z Nowego Sącza musieli czekać aż do 11 kolejki. Ostatecznie były tylko dwie w 16 spotkaniach, no i wyszło z tego coś takiego, że ta średnia, która miała zostać ulepszona, jeszcze spadła, no i z ligi oczywiście spadła również Sandecja. Wspomnieć o Marku Zubie i jego przygodzie w GKS-ie Bełchatów. Trener, który szukał szczęścia w wielu miejscach poza granicami naszego kraju. W sezonie 2014-15 przejął zespół, który był w trudnej sytuacji, ale znajdował się cały czas nad kreską. Tyle tylko, że z 8 meczów Zub nie wygrał żadnego, tylko 2 zremisował. Na odchodne dostał szóstkę od Piasta Gliwice, kiedy 4 gole strzelił Kamil Wilczek i to w zasadzie było tyle. Został zastąpiony na końcówkę sezonu przez Kamila Kieresia, którego sam wcześniej zastąpił. Mam nadzieję, że niczego tutaj nie pokićkałem, bo jest to troszeczkę pogmatwane, czyli charakterystyczne dla GKS-u Bełchatów tamtych czasów. Sezon wcześniej z Ekstraklasy spadł też Widzew Łódź i tam żadnego spośród 7 pierwszych meczów nie wygrał niespełna 32-letni Artur Skowronek, no ale ostatecznie zaliczył on w barwach Widzewa 4 wygrane, czyli wygrał 2 razy więcej meczów niż Radosław Mroczkowski, a także Rafał Pawlak, którzy prowadzili Widzew przed nim. Najgorszy bilans tej trójki miał właśnie Pawlak. Nieco osobną kategorię mogą stanowić trenerzy, którzy nie poradzili sobie w Ekstraklasie po tym, jak wywalczyli do niej awans. Na przykład niedawno Wojciech Łobodziński najpierw zezłomował pierwszą ligę wraz z Miedzią Legnica, no a później wygrał na poziomie najwyższej klasy rozgrywkowej tylko jeden z 11 meczów, w dodatku w dużej mierze dzięki temu, że dzień konia miał Paweł Lenarcik, do tego Łobodziński dołożył tylko 2 remisy. Nieco lepiej w Ekstraklasie poradził sobie Mariusz Lewandowski, kiedy zrobił awans z Bruk-Betem, no ale Bruk-Bet wtedy na pierwszą wygraną czekał aż do 9. kolejki, a ostatecznie były tylko 2 wygrane bodajże w 17 spotkaniach. Z kolei Dariusz Dudek, który był w podobnej sytuacji w Zagłębiu Sosnowiec, wygrał tylko 1 z 11 meczów. Nieco lepiej punktował później Valdas Ivanauskas, no ale ligi dla Sosnowca nie udało się wtedy też oczywiście utrzymać. Czasami zdarzały się oczywiście takie sytuacje, że nawet trudno powiedzieć, jak dany szkoleniowiec obroniłby się na odcinku 7 spotkań, gdyż niektórzy nie piastowali swojego stanowiska tak długo. Abstrahuję tu oczywiście od tych trenerów z góry tymczasowych. No i chociażby Tadeusz Pawłowski w Wiśle Kraków był takim trenerem, który popracował ledwie przez 3 spotkania, nie wygrał żadnego z nich, tylko jedno zremisował i tylko tyle go widzieliśmy. Jeśli chodzi o tak zwane zagraniczne wynalazki, no to możemy wyróżnić Jorge Paixão, który pracował w Zawiszy Bydgoszcz. No i na dzień dobry z tym Zawiszą wygrał Super Puchar Polski na Legii, później przegrał mecz w pucharach z Zulte, później wygrał mecz ligowy, no ale następnie było 7 porażek z rzędu i w zasadzie tylko tyle go widzieliśmy. Po nim próbował układać to wszystko Mariusz Rumak, który bardzo źle wystartował, wygrał bodajże tylko jeden z pierwszych 15 spotkań, plus zaliczył kilka remisów, no ale koniec końców miał też dobre serie i ta jego średnia nie wygląda źle. Takim przykładem trenera, który też bardzo długo czekał na pierwszą wygraną, ale ostatecznie jego bilans wygląda nie najgorzej, jest też Ryszard Tarasiewicz, gdy pracował w Koronie Kielce. Mówiąc o najgorszych epizodach trenerskich w ostatniej dekadzie, na pewno należy wspomnieć również o przygodzie Krzysztofa Warzychy w Ruchu Chorzów, no bo oczywiście legenda niebieskich, a także Panathinaikosu prowadziła w ten zespół w bardzo trudnych czasach, ale i tak trzeba przyznać, że te wyniki, które osiągała ta legenda, były naprawdę fatalne, mianowicie przed spadkiem to były 4 remisy, a także 3 porażki, 0 zwycięstw, no a już po spadku było jedno zwycięstwo, a także 7 porażek i właśnie po tym okresie Warzycha został wcielony do sztabu szkoleniowego najpierw u Juana Ramona Roszy, a później u Dariusza Fornalaka i to może tyle, jeśli chodzi o grzebanie w historii, no bo moglibyśmy tutaj przytoczyć jeszcze inne przykłady trenerskich niewypałów, na przykład skupiając się mocniej na tych, którzy całkiem nieźle zaczynali, ale bardzo źle kończyli, ale chodziło mi w tej wyliczance bardziej o to, żeby podkreślić, że Pomimo sporej konkurencji to, co zrobił David Badia w Lechii, i tak bardzo mocno się wyróżnia i moim zdaniem udało się to podkreślić. Ciekawie zresztą wygląda zestawienie bilansu Badii w Lechii z tym, co jesienią robił na Cyprze. We wspomnianym już Akritasie wygrał łącznie 3 mecze, w tym jeden z drugoligowcem, ten mecz pucharowy, do tego jeden mecz zremisował i bez niego zespół z Chlorakas radził sobie już nieco lepiej, no ale 48-latek i tak nie ucieknie od dwóch spadków w jednym sezonie. Oczywiście nieco abstrahując od tej wynikowej prozy życia, można zauważyć na przykład, choć w przypadku Lechii trudno od tego abstrahować, skoro spadek jest już pewny, no ale tak czy siak można zauważyć na przykład to, że jego zespół bardzo obiecująco wypadł przeciwko Pogoni Szczecin, przeciwko mocnej Pogoni Szczecin, no ale też chyba nie ma sensu dorabiać do tego jednego meczu jakiejś większej teorii, gdyż po pierwsze nie były to aż takie delicje, że portowcy tylko cudem nie przegrali tego spotkania, no a po drugie nic za tym później nie poszło, więc to siłą rzeczy kieruje nas w ramiona przypadku. Przy wszystkim, o czym powiedziałem, należy pamiętać jednak o jednym. Badia to absurdalna historia, Badia to nazwisko, do którego będziemy zapewne wracać, gdy będzie mowa o najgorszych trenerach w Ekstraklasie w ostatnich latach, ale nie należy z tego Badii robić głównego winowajcy spadku Lechii do pierwszej ligi. Nawet nie należy z niego robić jednego z głównych winowajców spadku Lechii do pierwszej ligi. On oczywiście maczał w tym swoje paluchy, ma w tym swój udział, ale gdybyśmy robili taką listę wszystkich, którzy no właśnie maczali te paluchy, no to jego nazwisko, przynajmniej moim zdaniem, wylądowałoby dość nisko. Sam niedawno nagrałem odcinek o nieudolnej polityce transferowej Lechii, która doprowadziła gdański klub do tego momentu, w którym teraz jesteśmy, a ten film, ten felieton, który teraz oglądacie, kręci się oczywiście wokół Davida Badii, ale tak naprawdę nie jest nawet do końca o nim. Jest o władzach Lechii Gdańsk, które w marcu w bardzo trudnej sytuacji uznały, że ich szanse na pozostanie w lidze zwiększy właśnie ten szkoleniowiec. Szkoleniowiec, który nie zna ligi, a także piłkarzy, szkoleniowiec, który nie posiada przekonującego CV ani na takie okazje, ani nie posiada przekonującego CV tak generalnie. No i szkoleniowiec, który nie kryje się z tym, że jego pomysł na futbol jest dość ambitny, nie zakłada prostych środków i też nie były to tylko takie PR-owe deklaracje, no bo jednak próbę wdrożenia tego ambitnego pomysłu przynajmniej na początku widzieliśmy. No mówię na początku, no bo teraz Lechia gra w zasadzie takie nie wiadomo co. Nie mówię oczywiście, że Marcin Kaczmarek Lechię Gdańsk na pewno by w Ekstraklasie utrzymał, ale moim zdaniem nie spadłby z niej tak szybko i nie spadłby z niej w takim stylu. Za kadencji Marcina Kaczmarka Lechia wygrała 6 spotkań, no a całościowo w tym sezonie ma na koncie 7 zwycięstw. Jeśli chodzi o średnią punktową, no to za Kaczmarka było to średnio 1,25 punktu na mecz i gdyby tę średnią udawało się utrzymywać, no to Lechia dzisiaj miałaby na koncie nieco więcej punktów. Konkretnie chyba możemy powiedzieć, że w zaokrągleniu byłoby to 7 punktów więcej Więc tutaj matematyka cały czas pozwalała, by wierzyć w to, że Lechia się w Ekstraklasie mogłaby utrzymać. Oczywiście sporo w tym gdybania, równie dobrze Kaczmarek mógłby zdobyć 0 punktów w ostatnich 7 meczach, a nie 2, tak jak zdobył Dawid Badia. No ale tutaj każdy z Was musi sam rozsądzić, w co bardziej wierzy, co bardziej wydaje mu się prawdopodobne. Ja może wspomnę za to o tym, że na razie dość bolesne zderzenie z polską piłką na poważnym poziomie zalicza Łukasz Smolarow, a więc dyrektor sportowy Lechii Gdańsk, no bo mandziara mandziarą, żelem żelemem i tak dalej, i tak dalej, ale to dyrektorowi sportowemu Łukaszowi Smolarowowi chyba głównie zawdzięczamy eksperyment pod tytułem Dawid Badia, były asystent Piotra Stokowca. To jest taka postać bardzo lubiana przez media, no bo jest bardzo inteligentny, bardzo elokwentny, choćby ze względu na to, że ukończył kulturoznawstwo na UW, dorobiono mu taki wizerunek człowieka, który jest troszeczkę ponad tym środowiskiem, w którym na co dzień funkcjonuje. I ja oczywiście nie wykluczam tego, że być może Smolarow to będzie jakaś nowa jakość wniesiona do polskiej piłki, ale na razie w tych oczywiście trudnych warunkach w Lechii Gdańsk kompletnie tego nie pokazał. Niedawno meczyki donosiły, że może zostać szkoleniowcem Lechii Gdańsk w kolejnym sezonie do spółki z Tomaszem Mazurkiewiczem i myślę, że byłoby to pewne dopełnienie tego obrazu, no bo też wiemy, z czym kojarzy się dyrektor sportowy, który z czasem zostaje trenerem klubu, w którym dyrektorował. Na pewno Smolarow przynajmniej na razie bardziej zaszkodził Lechii niż jej pomógł. Lechia Gdańsk oczywiście nie jest jedynym klubem, który w środku walki o utrzymanie podjął ryzyko zmiany szkoleniowca. Mam tutaj na myśli zarówno ten sam moment, jak i nazwisko nowego trenera. Generalnie możemy się spierać, czy większym ryzykiem było postawienie na kogoś z zewnątrz, tak jak to zrobiła Lechia, na trenera z zagranicy, czy większym ryzykiem jest postawienie na trenera bez doświadczenia, dla którego to pierwsze tak poważne wyzwanie, ale te efekty w przypadku Lechii są po prostu tak spektakularne, że to kończy wszelką dyskusję. Intencje zapewne były dobre, być może nawet sam zamysł był dobry, no ale zatrudnienie Davida Badii okazało się ostatnim gwoździem do trumny Lechii w tym sezonie i tak jak wspomniałem, dla mnie to jest po prostu największy sportowy absurd tego sezonu. Do zobaczenia za tydzień.